Ośmiotysięcznik w C to nie jest nic szczególnego. Widziałem wcześniej takie rzeczy. Tutaj przykładowy serwer WebRTC, Janus, 6000 linii kodu. Widziałem takie ośmiotysięczniki w C, w C++, w Pythonie. W JS-ie nie widziałem, ale to się zmieniło. Znalazłem taki ciekawy projekt Excalidraw. No i patrzę, app.tsx 6300 linii kodu. Czy rzeczywiście musi tak być? Czy musi tak być, że w systemach, które rozwijamy, nagle nasze pliki mają po 1000, 2000 linii kodu? Czy to jedyna droga? Mam nadzieję, że nie. I w tym filmie pokażę Ci, dlaczego warto robić mniejsze komponenty i jak do tego podejść. Cześć, nazywam się Bartek Witczak i dzielę się swoimi przemyśleniami na temat budowania software'u, a w szczególności frontendu. Skupiam się na solidnych fundamentach i podstawach dobrego kodowania. Jeżeli zależy Ci na szybkim dodawaniu nowych feature'ów i usuwaniu długu technicznego, to zdecydowanie jesteś w dobrym miejscu. Pamiętaj o subskrypcji, żeby nie ominął Cię żaden kolejny film. No to lecimy. Zacznijmy od tego, dlaczego w ogóle warto tworzyć małe komponenty. Po pierwsze, readability, czyli czytelność. Wyobraź sobie, że mamy panel, który prezentuje nam wyniki testów wydajności. Jeżeli spojrzymy sobie na ten kod, to widzimy, że ten panel składa się z czterech mniejszych komponentów. W miarę jasno można powiedzieć, co tutaj się dzieje i pewnie mamy jakąś intuicję, co jest w tych mniejszych komponentach. Jeżeli będziemy chcieli rozwijać nasz kod lub dodawać nowe feature'y, to bardzo łatwo zorientować się, gdzie mniej więcej należałoby coś zmienić lub dodać. To teraz wyobraź sobie, że ten panel wygląda w ten sposób. No wydawałoby się, że wszystko jest jasne. Wszystko w jednym miejscu, możemy od razu dokonywać zmian, nie musimy przełączać się pomiędzy innymi plikami. Natomiast zupełnie nie wiadomo, o co tutaj chodzi i gdzie dokonywać tych zmian. Tutaj oczywiście mamy taki naiwny przykład, jakieś pewnie marne 50 linii kodu. No ale wiadomo, co się dzieje, kiedy tych linii kodu jest 1000, 2000 czy na przykład 6000. Po drugie, reusability. Jeżeli tworzymy małe komponenty, to istnieje przynajmniej cień szansy, że będziemy mieli szansę wykorzystać ten komponent w innym miejscu. Weźmy sobie na tapet komponent VideoStream, który, jak widzisz, przyjmuje tylko i wyłącznie jeden argument – stream.
Ten komponent jest odpowiedzialny za pokazanie komponentu wideo i wyświetlenie tam streama. Jeżeli zastanowimy się nad tym, gdzie indziej możemy wykorzystać ten komponent, no to praktycznie jeżeli budowalibyśmy aplikację, która pokazuje streamy wideo, to w każdym widoku, gdzie mamy rozmowę wideo, możemy wykorzystać komponent VideoStream. Jak widzisz, ten komponent nie mówi o tym, jak to będzie wyglądało, jakie elementy będą na tym wideostreamie, jakie będą inne elementy na ekranie. Tutaj chcemy mieć komponent, który zajmuje się tylko i wyłącznie jedną rzeczą – wyświetlaniem streamu wideo. Po trzecie, komponowanie komponentów, czyli łączenie komponentów w większą całość. Możemy też powiedzieć, że jest to swego rodzaju budowanie poziomów abstrakcji. Jeżeli wrócimy sobie do przykładu naszego panelu do wyświetlania testów wydajnościowych, to mamy kilka elementów w tym komponencie. Mamy listę wykonanych testów, możemy odpalić sobie nowy test, możemy dokonać sprawdzenia testu już wykonanego, możemy zobaczyć sobie szczegóły jednego z testów, więc mamy taką dużą abstrakcję jak panel, który wyświetla testy wydajnościowe i on się składa z mniejszych elementów. Więc naturalne jest, że składamy to z tych mniejszych komponentów i jednym z tych komponentów na przykład jest lista wykonanych testów performance'owych. Możemy zejść dalej, bo ta lista składa się z pojedynczych testów. A każdy z tych testów dalej składa się z jakichś mniejszych elementów. Jeżeli weźmiemy sobie tutaj komponent date, komponent avatar, test czy result, to znowu istnieje szansa, że będziemy mogli reużyć ten komponent w innym miejscu, ale też dużo łatwiej jest nam budować mniejsze komponenty i składać je razem, tworząc większą całość. Kolejnym przykładem może być komponent menu. Wyobraźmy sobie, że mamy menu, które ma trzy przyciski, jeden do wyłączenia mikrofonu, drugi do wyłączenia kamery i trzeci do pokazania jakiegoś czatu. Jeżeli teraz mamy taką abstrakcję jak menu, to ona składa się z tych trzech mniejszych elementów. Więc jeżeli weźmiemy sobie jeden z tych elementów, na przykład wyłączenie mikrofonu, no to widzimy, że tutaj mamy jakieś funkcje, które odpowiadają za wyłączanie, ewentualnie włączenie mikrofonu, przekazują jakieś ikony i inne atrybuty. Komponent mute składa się znowu z mniejszego elementu menu item. Menu item to będzie taki element, który jest prawdopodobnie reużywalny na przestrzeni naszego systemu, który służy po prostu do budowania innych menu. Menu item jest bardzo takim ogólnym elementem, który po prostu ma, nie wiem, jakiegoś hinta, ma jakąś ikonę, ma jakieś handlery do wykonywania akcji i z tego komponentu możemy tworzyć właśnie takie większe abstrakcje.
Wyobraźmy sobie, co by było, gdybyśmy poszli trochę za bardzo w tą stronę takiej prostoty i w całym naszym systemie budowali wszystkie menu zamiast za pomocą wyższych abstrakcji, to z takich prostych konceptów jak menu item. Wtedy nasze menu wyglądałoby w ten sposób. Teraz wyobraź sobie, że w naszym systemie mamy więcej niż jedno menu. Mamy kilka tych menu i wszędzie budujemy je dokładnie w ten sposób. Czyli standardowa metoda copy pasta po całym systemie. No i pewnego pięknego dnia przychodzi wymaganie, słuchajcie, jednak to włączanie mikrofonu musi działać trochę inaczej. Zmian musimy dokonać w wielu miejscach w naszym systemie i trzymamy kciuki, żebyśmy dokonali wszędzie tych zmian. Jeżeli budujemy sobie większe abstrakcje, to oczywiście mając komponent mute, możemy wykonać tą zmianę raz i być pewni, że na przestrzeni całego systemu wszystko działa prawidłowo. To jak łatwo zauważyć, że nasze komponenty się rozrastają? Taką prostą metryką może być ilość propsów, czy też argumentów, które przekazujemy do naszego komponentu. Ile tak naprawdę moglibyśmy przekazać tych atrybutów, żeby nie było tego za dużo? No tutaj oczywiście to jest taki rozmyty teren, trudno powiedzieć. Niektórzy powiedzą 2, niektórzy 5, niektórzy 10. Trudno to jednoznacznie określić. Dla mnie takim markerem totalnie z kapelusza byłoby mniej więcej 4. Ja tutaj mówię o czterech atrybutach, które są bardzo konkretne i dotyczą raczej zachowania czy jakichś atrybutów biznesowych danego komponentu. Nie mówię tutaj o argumentach w stylu stylowania, w stylu przekazywania jakichś klas, takich elementów. Mówię o czterech propsach, które mają jakieś, powiedzmy, biznesowe uzasadnienie. Jeżeli nasz komponent rozrasta się bardziej, to prawdopodobnie oznacza, że ma więcej odpowiedzialności i prawdopodobnie musimy przekazać mu więcej rzeczy przez to. Jak zobaczymy sobie taki prosty przykład jakiegoś widoku kalendarza, to jeżeli pokażę taką ilość propsów, children, side children, jacyś użytkownicy, jakieś treningi, jakieś kilka handlerów, to już na pierwszy rzut oka widać, że ten komponent jest odpowiedzialny za wiele elementów, no i co za tym idzie, prawdopodobnie w środku będzie dosyć rozbudowany. Oczywiście czasami możemy tak trochę oszukać system i mielibyśmy taki komponent calendar view, któremu przekazujemy 10 czy 20 propsów, natomiast on wyświetla tam 5 mniejszych komponentów, dalej przekazując propsy.
Oczywiście są takie komponenty w systemie i często one są gdzieś bliżej roota i służą głównie do przekazywania danych w dół. Natomiast jeżeli nasze końcowe komponenty, takie jakby liście drzewa, są tak mocno rozbudowane i ten komponent otrzymuje te argumenty i sam nimi zarządza, no to wiadomo, że coś tam jest prawdopodobnie źle zamodelowane i warto by się było temu przyjrzeć bliżej. Powiedziałbym, że jest jedna zasada, która bardzo nam pomoże i określi dobrze kierunek, jak budować małe komponenty. Single Responsibility Principle. Zasada mówiąca o tym, że w naszym wypadku komponent, ale odnosi się też to do funkcji czy klas w językach obiektowych, ma jedną odpowiedzialność. W momencie, kiedy będziemy tworzyli nasze komponenty, chcemy, żeby dokładnie miały zdefiniowaną, jaka jest odpowiedzialność danego komponentu i dlaczego go tworzymy. Oczywiście poza samym ciałem ważne jest też to, jak się ten komponent nazywa. Na samym początku pokazywałem ten komponent z Excalidraw 6300 linii kodu. No i jak ten komponent się nazywa? App.tsx. To od razu wiadomo, że to jest komponent, który rządzi światem i robi dosłownie wszystko. Mając w głowie zasadę Single Responsibility Principle, będzie nam dużo łatwiej budować nasze komponenty. Pamiętaj o tym, że każdy komponent powinien mieć jedną odpowiedzialność i żeby to była jasno zdefiniowana rzecz. Jest jeszcze jedna rzecz, która bardzo nam pomoże, a mianowicie tworzenie komponentów, które są konkretne. Zobaczmy sobie na taki przykład, gdzie mamy wyświetlić jakiegoś awatara użytkownika i przekazujemy tam nasz cały taki model biznesowy użytkownik. Teraz jasno możemy powiedzieć, co to jest za komponent, co on będzie wyświetlał, no i jaka jest jego odpowiedzialność. Jeżeli teraz na drugim krańcu postawimy sobie komponent formatter, który przyjmuje labelki i wartości, to takie meta podejście prowadzi do tego, że nasze komponenty są mało spójne, bo moglibyśmy powiedzieć, że nawet wiemy, co ten komponent będzie robił. On będzie wyświetlał labelki i wartości, ale w jaki sposób, kiedy powinniśmy go użyć, tego zupełnie nie wiemy. I istnieje duże prawdopodobieństwo, że jeżeli będziemy mieli taki komponent w naszym codebase, to zaczniemy go mocno rozwijać, żeby dostosować się do każdej sytuacji. Więc będziemy dodawali kolejne propsy, no i w pewnym momencie formater będzie miał 1000 linii kodu. Zapraszam Cię do obejrzenia mojego poprzedniego filmu, który powinien być gdzieś tutaj, który mówi o tym, jak wykorzystać stan lokalny w komponentach, co również pozwoli Ci lepiej wykorzystać zasadę Single Responsibility Principle w budowaniu własnych komponentów. Wielkie dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem. Piona!